Witajcie, ja jestem Boruc, a gra, którą widzicie na waszych ekranach, jest to gra Max Payne 1. Jest to gra z 2004 bodajże chyba roku. I zaczniemy sobie grę od nowa. Nie wiem, jaki dać poziom, ale chyba myślę, że twardziela. Ja właśnie sobie grałem wcześniej, oczywiście nagrywając dla was, i grałem sobie na ściganym, więc zaczniemy od twardziela. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno, bo zmieniłem.
Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Bo zmieniłem głośność.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie.
Teraz widzicie cutscenkę, taką filmową.
Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o 3 lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie. Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payne?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz, Alex. Myśleli mała są ważniejsze. Widzisz? To moja ostatnia fajka. Palenie szkodzi dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdziesz spłukany.
Żyło mi się dobrze. Zachód słońca w piękny letni dzień. Zapach świeżo skoszonej trawy. Głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Amerykański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz, zwrócisz wzrok.
Koszmary.
Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok.
A, zapomniałem dodać, że gra jest zrobiona tak jakby w komiksowych cutscenkach.
Michelle, skarbie, jesteś w domu?
Twórcą tej gry jest bodajże chyba Remedy, znanych potem z twórców gry Alan Wake. Też bardzo fajna, znaczy jaka fajna, dobra gra.
Co to jest do diabła?
Valkyria.
Na ścianie narysowano coś paskudnego. Zapowiedź przyszłych wydarzeń. Strzykawka z trucizną, magiczny symbol pełen ohydnych znaczeń.
Co tutaj jest? Nic. O. No co tutaj będzie? Nic. Telefon.
Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payne?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Dziwne.
Kto mówi? Halo?
No właśnie. Zapiszemy sobie i jedziemy dalej. A dobra, zapomniałem włączyć. Ty, śrutówka, nie zauważyłem. Dobra. A, tam się dzieje właśnie. Śrutówka. Bardzo mile widziana. Może tutaj będzie. Nic. Aha, jak zwykle. Dziwne. Zapiszemy sobie.
Michelle! Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń! Umrze!
Giń. Jego dziecko. Normalnie jak koszmar. Dwie beretty. Zamknij się.
Żryj ołów. Dokładnie tak.
Nie, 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 o Boże, Michelle, skarbie!
O nie. Współczuję mu, naprawdę.
To było 3 lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem Walkirią.
Walkiria.
Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do DEA. Przez 3 długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie 2 miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.
Ja właśnie lubię takie cutscenki, ale jakby komiks. Bo właśnie, szkoda, że mało jest takich chyba gier. Szkoda naprawdę. I teraz się wczytuje nam. O!
Przyszedłem z zimnego mroku. Na zewnątrz miasto przypominało okrutnego potwora. Powoli wspinałem się po szczeblach mafijnej kariery. Starałem się dotrzeć do źródła narkotyku. Alex i Bibi byli moim jedynym kontaktem z agencją. Tylko oni w tym zawszonym mieście wiedzieli, co naprawdę tu robiłem.
Mówi Bibi, coś ważnego stało się z Jackiem Lupino. Musisz się natychmiast spotkać z Alexem na stacji Roscoe Street.
Nie rozmawiałem osobiście z Alexem, odkąd zacząłem działać jako tajniak. Na zewnątrz robiło się coraz zimniej, zimniej niż w sercu diabła. Na ziemię sypał się lód, jakby niebo miało się zawalić. Wszyscy szukali schronienia, oczekując rychłego końca świata. W metrze wcale nie było lepiej. To przeczucie uderzyło mnie niczym kula wystrzelona z bliska w twarz. Coś tu było nie tak.
No.
Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go podszukać.
Może to była popka. Ja jak miałem chyba z 12... Tak, chyba tak, z 12, 13 lat, to strasznie się w Maxa... To strasznie w Maxa grałem, strasznie. W jedynkę i dwójkę.
To była tak fenomenalna gra, że...
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
Bo pamiętam też, jak byłem mały, to jak wujek mój grał w Maxa, to ja się patrzyłem, jak on grał. No tak, no, takie przyzwyczajenie, no. Nawet fajnie było. Razem na przykład, nie wiem, graliśmy, <laughs> ja byłem mały, nie?
Tabletki mogły złagodzić ból.
Mój wujek kupił sobie, prawda, pierwszy komputer. Pamiętacie, takie chyba komputery były chyba w podaży z taką, ja to nazywam taką wielką byczą dupą, że miała taką obudowę. Aha. Kurwa. Gin, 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 gin. Haha, ładnie. Dobrze ci tak. O. Beretta poszła w ruch.
No i już po nim. Co ty nie powiesz? Stój!
Kurde, ten celownik mnie coś wnerwia. Ja sobie zmienię. Poczekajcie. Znaczy przy was. Jak się da oczywiście. Sterowanie tym. Ruch. A. O. Chyba tak będzie dobrze. Ale mi życia zeżarło nieźle.
Ej, panowie, coś się stało? Ej, nie wygłupiajcie się, słyszycie? Wszystko w porządku?
Tak, wszystko w porządku.
Jeśli to co to jest?
Tylko je pozabijałem.
O, ale mało mam naboi. Ty, a gdzie on ma tego shotguna? O. Dziękuję. Za dezerta. Digla. Pięknie. 8 naboi. Dobra, tym idziemy.
Co do diabła?
Giń, giń, ładnie. Śrutuwa. Okej, i teraz pójdziemy chyba na dół. Tu jest chyba potrzebny kod jakiś. Ale to ja kodu nie znam.
Sam tego chciałeś. Spokojnie. Ej!
O w dupę. Ale właśnie narąbało. Pięknie. O, śrutuwa. Poczekajcie na chwilę. Wybaczcie, ale ja myślałem, że to siostra przyszła. A tu jednak nie. Dobra. O, jest. Środek. Przeciwbólowy.
Szukając Alexa, wpakowałem się w sam środek jakiegoś wielkiego skoku.
A może to był skok? Jakiś.
Nasz skok na bank Roscoe narobi sporo szumu. Trudna robota, ale dają tyle, że ryzyko się opłaca.
Ryzyko? Ciekawe.
Pożegnaj się z życiem.
Gin.
Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
Masakra! Te uzbrojone typy wyskoczyły po prostu znikąd. Musimy wezwać pomoc. Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną. Zasilanie szyn zostało wyłączone.
Aha.
Musiałem je włączyć, żeby ruszyć ten wagon.
Do góry muszę iść. Tam, gdzie był ten kod. Znaczy te drzwi. Z tym kodem. Zapiszemy sobie, żeby potem... Szybko.
Udało się. Tędy. Co? Uważaj!
O ja. Może to coś będzie. Nic. Tu nic. Okej. Kurde, aj, za szybko. Wiem, zrobię spowolnienie. No, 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 no.
Zabić go!
Holy fuck. Kurde, ale się on rusza. Fuck! A muszę im celować w głowy. Kurde, no znowu Max. Ma stać i... No nie! No nie, przecież... Chodźcie tu.
Pięknie. Na warunkowym spowolnionym. No dajcie środek przeciwbólowy. No akurat wtedy co nie potrzeba, to mi dają, a wtedy co potrzeba, to nie. Środek. Nie. Tu. No nie. Dajcie mi środek. Tak, tak, tak. Od razu lepiej. Ten wagon towarowy. Znaczy ten pociąg. Jest. Jest. Jeszcze jednego sobie weźmiemy. Idziemy. Ale nieźle, nieźle sfailowałem. A. A. Wiele, żem poszedł. Faktycznie. Idziemy tam. Poczyścimy sobie. Pięknie, pyk, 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 seriami ładnie.
Bramka była zamknięta. Musiałem znaleźć inne dojście do tunelu.
Chyba wiecie, jakie to będzie dojście do tunelu. Hmm? Pewnie ten. Widzieliście ten wagon, ten. O, tutaj. Tu najechałem myszką.
Wagon rozświetlił się jak choinka.
No właśnie ten wagon.
Włączyłem zasilanie.
I ten pewnie rozwali się i bum. Może tutaj coś będzie? Aha, Beretta. Tylko Beretta jedna? Dobra. Dobra, tyle może być. Jedzie pociąg z daleka. Dobra, jedź. 3, 2, 1. BOOM!
To tyle, jeśli chodzi o subtelność.
<laughs> Dokładnie. Koniec tej subtelności. Pięknie, pyk, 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 pyk.
No i to tyle, jeśli chodzi o subtelność. Na żywo z miejsca zbrodni. Drugi rozdział pierwszej części.
Zardzewiałe drzwi prowadziły do opuszczonej części stacji, zamkniętej od lat 40. Działo się tutaj coś bardzo niedobrego. Może dlatego Alex wybrał właśnie to miejsce na spotkanie ze mną. A może nie? Wkrótce miałem się dowiedzieć.
Ale to chyba dobrze tutaj się skończyło, więc ja się z wami żegnam. Mówił dla was Boruc oraz grał. I lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i przepraszam za taką długą nieobecność, po prostu chciałem sobie zrobić przerwę. No i przepraszam. Więc bez obijania bawełnę, więc żegnajcie, trzymajcie się. Ja jestem Boruc. Na razie, cześć.